Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Wczoraj zakończyłem w zasadzie cykl o Duchu Świętym, ale w zasadzie, dlatego że dzisiaj pozwolę sobie jeszcze podsumować może taką myślą, może jeszcze jakaś kiedyś się pojawi jutro czy pojutrze. W, w kontekście Ducha Świętego jako takiego w, w, w Biblii chciałbym odnieść się do jednego fragmentu, który wydaje mi się trafny, chociaż nie mówi o Duchu Świętym, właśnie jako podsumowanie roli Ducha Świętego. To jest wyznanie Jana Chrzciciela z trzeciego rozdziału Ewangelii Jana, trzydziesty werset, z dwudziestym dziewiątym. Jan Chrzciciel mówi, że nie jest Chrystusem, lecz został posłany przed nim. Kto ma oblubienicę, ten jest oblubieńcem, a przyjaciel oblubieńca, który stoi i słucha go, raduje się niezmiernie, słysząc głos oblubieńca. Tej właśnie radości doznaje w całej pełni. On musi wzrastać, ja zaś stawać się mniejszym. Oczywiście wiemy, że Jan Chrzciciel no, stawał się mniejszy w tym sensie, że oddał swoją służbę, że jakby wszystko to, co zgromadził, można powiedzieć, całe to pobudzenie duchowe, które udało mu się wzbudzić w narodzie izraelskim, jakby przekierował na Chrystusa. Ten, może gdzieś to światło zostało przekierowane z Jana Chrzciciela na Chrystusa. I dwudziesty dziewiąty werset on tutaj w ogóle tłumaczy swoim uczniom, dlaczego tak jest. On mówi, no generalnie jestem tak jakby taki best man, jak to się dzisiaj mówi. Czyli w założeniu człowiek, który właśnie cieszy się tym, że światło jest na kimś innym. A więc ktoś jakby wybiera bycie w cieniu, wybiera służbę, wybiera właśnie pomaganie komuś, by jaśniał, by stał w jasności, by na nim się skupiała cała uwaga. On musi wzrastać, ja stawać się mniejszym. I kiedy myślę o historii zbawienia, podkreślam, nie mówię o istnieniu osób w odwiecznej jedności Bożej, tak? Syna, Ojca i Ducha Świętego, bo tak naprawdę za mało wiemy o tym, by coś o tym mówić i w pewnym sensie wydaje mi się, że to jest takie trochę domniemywanie zawsze, kiedy mówimy o tej, że tak powiem, odwiecznej społeczności osób Bożych. Nie mam też zbyt dużo danych w Biblii na ten temat. Bardziej o Synu i o, i o, i o Ojcu, ewentualnie, jeśli już. Natomiast patrząc na historię zbawienia, to właśnie to widzę, że Duch Święty jest kimś takim jak Jan Chrzciciel. To, co ciekawe, w tej samej Ewangelii później czytamy o tym, że to On będzie wprowadził, On z mego weźmie i wam oznajmi, to jest szesnasty rozdział, piętnasty werset. On, on będzie przekonywać, ale Ale właśnie jakby widzimy to w całej, w całej przynajmniej historii Nowego Przymierza, w Nowym Testamencie. Widzimy, że Duch Święty jest tym, który przyciąga. Przyciąga do Syna i przez Syna do Ojca. I z tego ma satysfakcję. Dlatego czasami mam wrażenie, gdzieś się pojawia takie zawahanie, że no ten, ten Duch jakby nie jest tym, który, który świeci, albo nie jest tym, na którego pada światło. I rzeczywiście nie jest tym. Nie jest tym. Dlatego może też Duch Święty tak długo, czy ta refleksja o Duchu Świętym tak długo była pomijana, tak długo była gdzieś tam w tle. No nie dziwne, no nie dziwne, dlatego że jakby Jego zadaniem jest, abyśmy zobaczyli Chrystusa, a zadaniem Chrystusa jest, abyśmy dzięki Jego dziełu, dzięki Jego osobie weszli w komunię, w jedność, w, w, w pojednanie, w, w wieczność z całym Bogiem. I przede wszystkim z Bogiem Ojcem oczywiście. I, yy, i myślę sobie, że po prostu trzeba to rozpoznać. Chodzi o to, żeby się tego nie bać. Czasami ludzie się boją, próbują gdzieś tam w jakiś sposób przekonywać, że ten duch to oczywiście jest w pełni tak samo Bogiem jak Ojciec i Syn, no i robią to trochę zaprzeczając Jego funkcji. Jeśli ktoś nas popycha z tyłu, pcha nas do czegoś, to nie dziwne, że go nie widzimy. No tak jest, to jest jego zadanie. On ma popchnąć nas do czegoś dobrego, czy do kogoś, na kogo mamy zwrócić uwagę. I, i myślę sobie, że, yy, że właśnie takie trochę na siłę zmuszanie Ducha Świętego, by nie był Duchem Świętym, by nie był tym, który popycha do Syna, a przez Syna do Ojca, jest po prostu niezrozumieniem Jego roli w dziele zbawienia. I oczywiście jest, Duch jest Bogiem, oczywiście Duch jest tak samo godzien czci i uwielbienia jak Ojciec i Syn, ale nie co do zasady mamy się modlić do Ojca, przez Syna i w Duchu, tak? I, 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 i to jest pewien model, jakby o, to On jest tym, który nas pociąga, to On jest tym, który, który nasze serce ukierunkowuje. I tak ma być. I to jest właśnie tym, co się Bogu podoba. Także yy, bądźmy przekonani do Trójcy, bądźmy przekonani ze względu na różne fragmenty, chociażby Ewangelię Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział, ale nie próbujmy na siłę z ducha robić w historii zbawienia kogoś, kim duch nie jest. I to jest wszystko, co bym chciał powiedzieć. On chce, o jemu się to podoba. On się cieszy z tego, że wywyższony jest Syn, a przez Syna Ojciec i w tym wszystkim Duch, jako ten, który nas pcha do tego, jest wywyższony tak samo i nie ma w tym żadnego problemu, że On pozostaje w cieniu, bo tak właśnie chce, bo tak właśnie wybiera, bo taka jest historia zbawienia, bo w takim momencie dzisiaj jesteśmy i niech tak pozostanie. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś przy nas. Duchu Święty, dziękujemy, że przyciągasz nas do do Syna i, i, i przez Syna do Ojca i dziękujemy Ci za to Twoje działanie, za to, że wybrałeś w taki sposób zadziałać i że w tym się właśnie uwielbiasz i że robisz to wspaniale i chwalebnie i skutecznie. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony, Boże, który jesteś jeden, bądź uwielbiony za Twój plan zbawienia, w którym i my możemy się odnaleźć. Z Bogiem i do zobaczenia.